W następnym wystąpieniu dowiemy się, jakie bariery wzrostu stoją przed firmami, które chcą rozwijać się w modelu franczyzowym i jak te trudności pokonywać. Tytuł prezentacji to skalowanie sieci franczyzowych, jak budować wartość firmy w modelu franczyzy dzięki technologiom. Prezentację wygłosi pani Monika Ferreira, doradca strategiczny i partner zarządzający w praktyce doradztwa strategicznego IGS in Good Strategy. Pani Monika zdobywała doświadczenie w środowisku korporacyjnym sieci retail, zarządzając działami zakupów na poziomie centralnym. Ma ponad 11-letnie doświadczenie w budowaniu własnego biznesu w modelu franczyzowym, sprzedanego ostatecznie inwestorowi biznesowemu, branżowemu w grupie PWN. Pełniła też funkcję COO i doradcy strategicznego w firmie doradczej. Pani Moniko, zapraszam serdecznie.
Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj opowiem o skalowaniu sieci franczyzowych i o tym, jak budować wartość firmy w modelu franczyzy dzięki technologiom. Dlaczego tylko niewielkiemu odsetkowi firm udaje się zwiększyć skalę? To jest pytanie, które zadaje sobie niezliczona ilość liderów biznesu. Mamy do czynienia z pewnym paradoksem wzrostu. To nie jest przypadkowe, że tak małej ilości skalę się udaje zwiększyć. 96% firm, które funkcjonują na rynku, to są małe firmy. Na 340 tysięcy firm, które powstają co roku w Polsce, tylko nieliczne rozkwitają w długim terminie, 2%.